Analiza indeksów i kontraktów terminowych według technik Fibonacciego. Witam serdecznie dwudziestego ósmego stycznia. Na razie na indeksie WIG dwadzieścia w ujęciu krótkoterminowym mamy do czynienia z trendem bocznym. Strefa dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć to górne ograniczenie przedziału zmienności, z kolei węzeł dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dziewięć, najbliższe wsparcie techniczne, ogranicza nam z dołu ten korytarz, w którym od kilku dni indeks no, bardzo konsekwentnie porusza się. Choć w tej chwili mamy do czynienia ze wzrostem aktywności popytu. Czynnikiem tutaj determinującym zachowanie rynku jest tak naprawdę, są tak naprawdę walory P K O B P. Okazało się, że propozycje rządowe wyrażone przez wice, wicepremiera Piechocińskiego odnośnie poprawy sytuacji kredytobiorców, którzy zaciągnęli kredyty we frankach, no spowodowały ogromne zainteresowanie walorami P K O B P. Bank w tej chwili silnie zwyżkuje, co w dużym stopniu wpływa na ogólną atmosferę na rynku. Tak czy inaczej, jeśli doszłoby do przełamania, włącznie z ceną zamknięcia strefy dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć, moglibyśmy mówić o sygnale kontynuacji ruchu wzrostowego zapoczątkowanego w tym znanym już węźle popytowym trzydzieści osiem czterdzieści cztery. Nie można wykluczyć, że w takiej sytuacji indeks dotarłby do kluczowego w ujęciu średnioterminowym węzła podażowego dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dziewięć, czyli strefy posiadającej wzmocnienie w postaci zielonej median line, a głównym jakby filarem konstrukcyjnym tej strefy jest zniesienie trzydzieści osiem i dwa całego zapoczątkowanego jeszcze we wrześniu impulsu spadkowego. Bardzo podobnie wygląda to na kontraktach. Również, mówiąc w cudzysłowie, dwie strefy Fibonacciego pozostają w grze. Wsparcie dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i opór trzydzieści dwa trzydzieści siedem. W tej chwili widać, że kontrakty testują ponownie, w zasadzie już testują ten obszar cenowy. Tutaj posiłkowałbym się także filtrem wytyczonym tradycyjnie na bazie zniesienia sto trzynaście procent pokazywanego w tej chwili ruchu spadkowego, to jest poziom dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt. Negatywnie należałoby zinterpretować taki przebieg zdarzeń, wedle którego indeks, kontrakty zatrzymałyby się gdzieś w rejonie dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, po czym powróciły poniżej węzła trzydzieści dwa trzydzieści siedem. Jest to bowiem no, respektowany w ostatnim okresie przedział oporu Fibonacciego, dlatego przełamanie jednak tej strefy powinno zachęcić popyt do większej aktywności i w konsekwencji kontrakty powinny przetestować strefę dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dziewięć. To jest eksponowany przeze mnie w ostatnim czasie opór Fibonacciego, gdzie spodziewam się wzrostu aktywności podaży, a gdyby zrealizował się scenariusz alternatywny, bykom udałoby się pokonać ten opór, moglibyśmy mówić o relatywnie silnym sygnale technicznym. Na kontraktach na dolara amerykańskiego jest w tej chwili respektowany przedział wsparcia trzysta siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden, trzysta siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Stosunkowo silna zapora popytowa Fibonacciego, jej przełamanie wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu korekcyjnego z możliwością przetestowania węzła trzysta sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt sześć, trzysta sześćdziesiąt siedem. Indeks DAX, ten górny cień świecy obrazuje wzrost aktywności podaży. Zgodnie z oczekiwaniami podaż próbuje przejąć inicjatywę w bardzo newralgicznym według mnie obszarze Fibonacciego dziesięć tysięcy osiemset, dziesięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt, ale pierwszym takim potwierdzającym sygnałem byłoby dopiero pokonanie najbliższego wsparcia technicznego dziesięć tysięcy dwieście, dziesięć tysięcy dwieście czterdzieści. Tak jak sugerowałem wczoraj, oczekiwałbym wówczas pogłębienia się ruchu korekcyjnego. No i podobna opinia, jeśli chodzi o S and P pięćset. Tutaj niezmiennie mamy problemy z pokonaniem oporu dwa tysiące pięćdziesiąt pięć, dwa tysiące sześćdziesiąt dwa. Natomiast kluczowym węzłem popytowym pozostaje obszar cenowy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, gdzie wypadają projekcje prowzrostowego symetrycznego układu X A B C D. Dzisiaj tutaj naniosłem oznaczenie na wykres, bo zadawaliście Państwo pytanie, w jaki sposób interpretuję tutaj te poszczególne podfale i, i je oznaczam. No więc dzisiaj dość klarownie to wygląda. To jest bardzo silny układ falowy, formacja prowzrostowa, więc w pierwszej kolejności warto by było cały czas obserwować węzeł potwierdzony już historycznie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli doszłoby do jego przełamania, to popyt powinien się uaktywnić w tym węźle pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. W przeciwnym bowiem razie mielibyśmy do czynienia z negacją wiarygodnego, symetrycznego układu X A B C D, co powinno zdynamizować i spotęgować falę przeceny za oceanem. Dziękuję bardzo.